Znów chciałbym bogom wykraść ogień, jak Prometeusz, jak astronom nieba twego, być astrolabium oczu twych mgłą zasnutych lustrem, byś była moim bóstwem. Być zwierciadlanym serca hrabią, czekać na powrót nocy, na powrót diamentowych snów, na róż twych pocałunków, byś grała główne role w poezji mej teatrum wśród korowodów gwiazd. Tą nocą, gdy ty bezwładnie, znów chciałbym ładnie. Gdy zmrużysz kocie oczy, gdy książę księżyc blask roztoczy, nim nefryt mgły opadnie, na nenufary zmierzch zapadnie, chciałbym znów. Tą nocą bym się tobie przyśnił, tą nocą bym cię w wierszu wyśnił, ubrał w naszyjnik gwiezdnych myśli. Byłbym Homerem i Szekspirem, twoim Petrarką i Tuwimem, i byłbym tobie. Byłbym poetą, byłbym motylem, tak delikatnym u twoich lic. I tylko tyle? I nie mów nic.